Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest środa, dwudziestego pierwszego maja. Dziś wspomnienie świętego Jana Nepomucena, męczennika, święto trzeciej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest kilka cierpkich być może słów o dość powszechnym podejściu do polityki oraz być może zaskakująca analogia do tradycji katolickiej i jej powrotu na łono Kościoła. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. Jak informuje portal P C H dwadzieścia cztery kropka P L, niemiecki sąd administracyjny w Berlinie wydał kuriozalne orzeczenie w sprawie tak zwanych środków wczesnoporonnych. Na mocy wyroku farmaceuci nie mogą odmawiać sprzedaży tego typu środków bez względu na konflikt sumienia. Zdaniem sądu farmaceuta, który nie godzi się na dystrybucję molochowych tabletek, nie powinien wykonywać swojego zawodu. Orzeczenie wywołało sprzeciw jednego z aptekarzy, pana Andreasa Kersena, który na początku maja złożył wniosek do niemieckiej Izby Aptekarskiej o wykreślenie go z listy berlińskich farmaceutów. Mężczyzna odniósł się do swojej decyzji w sposób następujący. Farmaceuci zostali pozbawieni prawa do wolności sumienia. Sprzedaż tak zwanej pigułki dzień po jest niezgodna z moim sumieniem, ponieważ może zakończyć ludzkie życie. Dlatego jestem zmuszony oddać moją licencję na wykonywanie zawodu farmaceuty. Watykan. W minioną niedzielę osiemnastego maja na placu Świętego Piotra papież Leon czternasty odprawił mszę inaugurującą swój pontyfikat. Mszy świętej wysłuchali między innymi prezydent Polski pan Andrzej Duda, przewodnicząca Komisji Europejskiej pani Ursula von der Leyen oraz wiceprezydent Stanów Zjednoczonych pan J D Vance, który miał okazję spotkać się z papieżem dnia następnego. W trakcie obrzędu, będącego niegdyś koronacją następcy Świętego Piotra, papież Leon czternasty odebrał papieskie insygnia, pierścień rybaka oraz paliusz. W swoim kazaniu papież mówił o pokoju i jedności wewnątrz Kościoła, które mają być zaczynem pojednania narodów na całym świecie. Niestety w tekście kazania pojawił się także wątek ekumeniczny. Papież Leon czternasty powiedział: W Chrystusie jesteśmy jedno. To droga, którą mamy iść razem w naszym gronie, ale także z siostrzanymi kościołami chrześcijańskimi, z tymi, którzy podążają innymi drogami religijnymi, z tymi, którzy noszą w sobie niepokój poszukiwania Boga oraz ze wszystkimi kobietami i mężczyznami dobrej woli, aby budować nowy świat, w którym królować będzie pokój. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. Zanim jednak przejdziemy do krótkiego omówienia żywotu świętego Jana Nepomucena, chcę z radością przypomnieć, że mecenasem naszego kanału jest Kancelaria Prawna Tradycyjnego Katolika, radcy prawnego pani Małgorzaty Wilczek, której zespół składa się z doświadczonych adwokatów i radców prawnych. Kancelaria świadczy profesjonalną i szeroką pomoc prawną w oparciu o bliskie nam wartości. Na hasło sprawki prawnicy udzielą porad i świadczyć będą pomoc i kompleksową obsługę prawną na preferencyjnych warunkach. Szczegóły znajdziesz, mój drogi słuchaczu, pod adresem internetowym umieszczonym w opisie tego odcinka. A teraz wracamy do żywotu świętego. Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Jana Nepomucena. Urodził się on w roku tysiąc trzysta czterdziestym piątym w miejscowości Pomuk, nieopodal Pragi. Przed przyjęciem święceń kapłańskich pełnił w Pradze urząd notariusza. W roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym trzydziestopięcioletni Jan został wyświęcony na kapłana i od razu został proboszczem kościoła świętego Gawła w Pradze, w dalszym ciągu godząc urząd z pracą jako notariusz. W roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym w wieku czterdziestu dwóch lat uzyskał na Uniwersytecie w Padwie tytuł doktora prawa i niedługo potem został kanonikiem kościoła świętych Piotra i Pawła w Wyszehradzie, a wkrótce później wikariuszem generalnym archidiecezji Pragi. Jan zasłynął także jako kaznodzieja i mówca, a za swojego spowiednika obrała go królowa Czech Zofia. Jej mąż, Wacław czwarty Luksemburczyk, zażądał od Jana złamania tajemnicy spowiedzi i wyjawienia grzechów swojej żony. Gdy ten oczywiście odmówił, został uwięziony i poddany torturom. Do końca pozostał wierny tajemnicy spowiedzi. Po wielu mękach zadanych przez tortury, w których uczestniczył sam król, Jan został związany i wrzucony do Wełtawy. Kult męczennika zaczął się szerzyć spontanicznie, jednak kanonizowano go dopiero w roku tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym. Święty Jan Nepomucen jest patronem tonących, dobrej spowiedzi oraz spowiedników.
Portugalia. W minioną niedzielę w Portugalii odbyły się wybory do jednoizbowego parlamentu Zgromadzenia Republiki. Wybory ponownie wygrał Sojusz Demokratyczny z premierem panem Luisem Montenegro na czele. Centrowa koalicja uzyskała trzydzieści dwa procent głosów, co przełożyło się na osiemdziesiąt dziewięć mandatów w dwustutrzydziestoosobowym parlamencie. Do większości parlamentarnej potrzebne jest sto szesnaście mandatów. Na drugim miejscu uplasowała się Partia Socjalistyczna z wynikiem dwadzieścia trzy procent i pięćdziesięcioma ośmioma mandatami. Podium z niewiele niższym poparciem, ale taką samą liczbą deputowanych uzyskała prawicowa partia Chega, której lider pan André Ventura kilka dni przed wyborami prawdopodobnie został otruty. Kolejne miejsca zajęły Inicjatywa Liberalna z pięcioprocentowym poparciem, Zieloni z czterema procentami głosów oraz komuniści, których poparło trzy procent głosujących. Pozostałe komitety Bloku Lewicy, radykalnych klimatystów oraz regionalistów z Madery zdobyły po jednym mandacie w Zgromadzeniu Republiki. Sojuszowi Demokratycznemu pana Montenegro brakuje dwudziestu siedmiu mandatów do sprawowania władzy. Niestety centrowy premier od razu odmówił współpracy z prawicową Chegą. Stany Zjednoczone. Do makabrycznej zbrodni doszło przed kilkoma tygodniami w Luizjanie. Kobieta mieszkająca w mieście Shreveport, będąca w dwudziestym tygodniu ciąży, zażyła środek wczesnoporonny, doprowadzając do śmierci swojego dziecka. Matka oraz ojciec dziecka udali się następnie do szpitala, zostawiając owinięte w ręcznik ciało dziecka na śmietniku. W szpitalu polecono im odzyskać ciało dziecka, a o sprawie dowiedziały się organy ścigania. Prokurator generalna Luizjany, pani Liz Murrill, wszczęła śledztwo, skupiając swoją uwagę na osobie, która dostarczyła kobiecie środek poronny. Okazała się nią pochodząca z Nowego Jorku pani Margaret Carpenter, zajmująca się dystrybucją molochowych tabletek. Prokuratura postawiła kobiecie zarzuty oraz wydała nakaz jej aresztowania. Ekstradycja oraz zatrzymanie molochowej aktywistki zostało jednak zablokowane przez gubernator Nowego Jorku, panią Kathy Hochul z Partii Demokratycznej. Ponownie Stany Zjednoczone i Kościół. Jak informują amerykańskie media, władze diecezji Nashville w stanie Tennessee postanowiły w bardzo osobliwy sposób wyjść naprzeciw potrzebom nielegalnych imigrantów. Ordynariusz diecezji, biskup Mark Spalding, udzielił bowiem przybyszom z zagranicy specjalnej dyspensy od niedzielnego obowiązku wysłuchania mszy świętej. Powodem takiej decyzji hierarchy jest ewentualne zagrożenie zatrzymania cudzoziemców oraz deportowania ich poza granice Stanów Zjednoczonych. Zdaniem kurii, administracja Donalda Trumpa jest gotowa aresztować zagranicznych przybyszów nawet w czasie mszy świętej. W komunikacie diecezji Nashville czytamy: Wielu członków naszej diecezji obawia się konfrontacji lub zatrzymania podczas uczestnictwa we mszy lub innych wydarzeniach parafialnych. Nasze kościoły pozostają jednak otwarte, aby przyjmować i służyć naszym wspólnotom parafialnym. Według oficjalnych danych frekwencja w czasie niedzielnych mszy świętych spadła po tej decyzji o pięćdziesiąt procent. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych pragnących zdobyć pełniejszą znajomość nauki katolickiej. Kontynuacja rozdziału czwartego o dekalogu. Artykuł trzeci. O trzecim przykazaniu dekalogu. Co Bóg nakazuje przez trzecie przykazanie dekalogu? Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Przez trzecie przykazanie dekalogu pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Bóg nakazuje, abyśmy dni święte, to jest Jemu poświęcone, obracali na oddawanie czci Bogu z zaniechaniem zajęć i prac cielesnych. Jakie były dni święte w Starym Testamencie? W Starym Testamencie było więcej dni świętych, ale głównym dniem świętym była sobota, której sama nazwa, szabat, oznaczała spoczynek potrzebny do czci Bożej. Dlaczego w Nowym Testamencie nie święci się soboty? W Nowym Testamencie nie święci się soboty, ponieważ Kościół zastąpił ją jako świętem niedzielą na uczczenie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa i zesłania Ducha Świętego w Zielone Święta i dodał do niedzieli inne dni świąteczne. Jakież zatem dzisiaj mamy obowiązki święcenia dni świętych? Winniśmy niedzielę i inne święta nakazane przez Kościół obchodzić tak, jak Kościół nakazuje. Część druga. O pozostałych siedmiu przykazaniach dekalogu, które dotyczą nas samych i bliźniego. Artykuł pierwszy. O czwartym przykazaniu dekalogu. Co nakazuje Bóg przez czwarte przykazanie dekalogu? Czcij ojca swego i matkę swoją. Przez czwarte przykazanie dekalogu, czcij ojca swego i matkę swoją, nakazuje Bóg, abyśmy rodzicom i osobom zajmującym ich miejsce oddawali należną cześć, do której należy także miłość, uszanowanie, posłuszeństwo oraz opieka. Czy rodzicom winniśmy tylko cześć oddawać? Rodzicom winniśmy nie tylko cześć oddawać, lecz także pomagać im, zwłaszcza w potrzebach duchowych i doczesnych.
Jaką nagrodę obiecuje Bóg dzieciom, które czczą należycie rodziców? Dzieciom, które czczą należycie rodziców, Bóg obiecuje błogosławieństwo i długie życie, jeżeli uzna, że się im ono przyczyni do zbawienia duszy. Czy tym przykazaniem objęte są tylko obowiązki dzieci względem rodziców? Tym przykazaniem objęte są także obowiązki małżonków względem siebie samych i względem dzieci, tudzież wzajemne prawa i obowiązki zarówno poddanych i przełożonych, jak i robotników i pracodawców. Jakie są wzajemne obowiązki małżonków? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Polska. W poniedziałek dziewiętnastego maja, nazajutrz po pierwszej turze wyborów prezydenckich, przed pomnikiem Wincentego Witosa w Warszawie odbyła się wspólna konferencja prasowa wicepremiera i lidera P S L, pana Władysława Kosiniaka-Kamysza oraz kandydata na prezydenta pana Rafała Trzaskowskiego. Szef ludowców powiedział, że decyzją Naczelnego Komitetu Wykonawczego P S L partia jednoznacznie popiera kandydaturę pana Trzaskowskiego i zachęca do głosowania właśnie na niego. Pan Kosiniak-Kamysz powiedział: umawialiśmy się na początku kampanii, że partie, które tworzą rząd, udzielą następnie poparcia kandydatowi właśnie z tego obozu. Do drugiej tury przeszedł Rafał Trzaskowski. Wszystkie ręce na pokład. Bardziej konserwatywny poseł P S L, pan Marek Sawicki, w rozmowie z mediami nie opowiedział się jednoznacznie za kandydaturą Rafała Trzaskowskiego, wyrażając jednocześnie krytykę z powodu sprzyjania lewackiej agendzie przez prezydenta Warszawy. Ponownie Polska. W sobotę siedemnastego maja w Krakowie odbyła się kolejna manifestacja tęczowych środowisk, czyli tak zwany Marsz Równości. Podobnie jak rok temu, wydarzenie zostało objęte patronatem prezydenta miasta, pana Aleksandra Miszalskiego z Platformy Obywatelskiej. Z inicjatywy pełnomocnik prezydenta Krakowa do spraw tak zwanej polityki równościowej, pani Eweliny Pytel, pracownicy Urzędu Miasta zostali zachęceni do sformowania własnej kolumny w trakcie marszu. W przygotowaniach do wydarzenia brali udział miejscy urzędnicy. Jednym z elementów owych przygotowań była wspólna fotografia z flagą L G B T Q i wszystkie inne literki pod budynkiem Urzędu Miasta. Jak się okazuje, wspólne zdjęcie było na tyle ważną inicjatywą, że prezydent miasta osobiście zwrócił się do kierowników komórek organizacyjnych urzędu, by ci zwolnili urzędników z obowiązków na czas wykonywania fotografii upamiętniającej to wiekopomne wydarzenie, czyli zapozowanie opłacanych z kieszeni polskiego podatnika urzędników na tle flagi środowisk L G B T Q i wszystkie inne literki. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka.
Dziś, mój drogi słuchaczu, kilka być może cierpkich słów o dość powszechnym podejściu do polityki oraz być może trochę zaskakująca analogia do powrotu tradycji katolickiej na łono Kościoła. Polityka należy do sfery przyrodzonej. Czystość kultu katolickiego oraz nauki głoszonej w Kościele to sfera nadprzyrodzona. Obie, choć w inny sposób, odnoszą się do Pana Boga. Na marginesie dodam, że pojawiły się ostatnio komentarze, że przez kilka tygodni za dużo było na tym kanale o polityce. Ale tutaj wyznam otwarcie, że ani sumienie, ani rozum niczego mi nie wyrzucają. Wróćmy do tematu. Otóż obie te sfery, polityczną z dążeniem do zaprowadzenia społecznego panowania Chrystusa w Polsce, jak i religijną z dążeniem do przywrócenia katolicyzmu do samego Kościoła, moim zdaniem zupełnie inaczej należy rozpatrywać z punktu widzenia jednostki i z punktu widzenia społeczeństwa. W przypadku polityki społeczeństwa polskiego, w przypadku Kościoła całego ludu Bożego. Z punktu widzenia szerokiej społeczności sprawy te są szalenie ważne. Strefa nadprzyrodzona wydaje się być dużo ważniejsza. Lepiej by Kościół sprawował kult katolicki i szerzył naukę katolicką w państwie słabym i praktycznie okupowanym, niż żeby państwo miało znamiona niepodległości, a katolicyzm kulał. Nie musimy na szczęście jednak wybierać i możemy modlić się i dążyć do poprawy w obu tych sferach. Tak jak powiedziałem, z punktu widzenia ogółu oraz ekonomii zbawienia są to sprawy zasadnicze i poniekąd, jako że jesteśmy tylko ludźmi, mogą być nawet emocjonujące. Dla Kościoła jako ogółu ważne jest, aby powrócił on do swojej tradycji przez duże T. Dla narodu polskiego ważne jest, aby rządził nami ktoś, kto troszczy się o naród, kto w sposób suwerenny urządza państwo zgodnie z prawem Bożym. Tyle, że mam takie wrażenie, nie jeden człowiek te sprawy rozpatrywane z punktu widzenia całego Kościoła i całego narodu przenosi jakby na grunt jednostki. Jakby on, jako jednostka, warunkował cokolwiek w swoim życiu tym, czy Kościół i państwo wrócą na właściwe ścieżki. A to chyba jest pułapka. Nie wyobrażam sobie, żeby przeciętny katolik czy przeciętny patriota miał poświęcać więcej emocji i nadziei na ogół Kościoła i na ogół państwa, niż powiedzmy bardzo umownie dwadzieścia procent. Reszta dotyczy życia jednego człowieka i jego rodziny. A tutaj już dziś, w ogóle nie czekając na zmiany w Kościele i na zmiany w państwie, od razu trzeba wprowadzać w stu procentach zarówno katolicyzm, jak i propolskość i w pewnym sensie rodzinną niepodległość.
Według mnie bardzo niewłaściwe jest czekanie, aż rozwiązanie problemów przyjdzie z zewnątrz. Sprawy ogółu nie warunkują tego, czy w naszych rodzinach będzie nauka katechizmu, rozpoznawania prawdy, poczucia piękna, czy kształtowanie charakteru po katolicku. Co nam przyjdzie po powolnym odzyskiwaniu na przykład polskiego szkolnictwa, co siłą rzeczy niestety musi być procesem na wiele, wiele lat. Jeżeli w domu od najmłodszych lat nie będziemy uczyć dziecka o Panu Bogu, o dobru, prawdzie i pięknie, co nam przyjdzie po powrocie tradycji do całego Kościoła, jeżeli zaniedbana będzie nasza osobista praca nad kształtowaniem cnót, nasza osobista walka z grzechem i już dziś nie zaczniemy chodzić na mszę tradycyjną i słuchać dostępnej przecież czystej nauki katolickiej. Żeby tej sprawy nie przegadać, zarówno w kwestii powrotu tradycji do Kościoła, owszem, cała naprzód w modlitwie i działaniu, w kwestii odzyskiwania niepodległości Polski, też cała naprzód w modlitwie i działaniu, ale z wyjątkiem osób bezpośrednio do tych rzeczy powołanych. Nie są to mimo wszystko sprawy dla jednostki pierwszorzędne względem zbawienia własnej duszy i działania od razu, tu i teraz, na polu swojego własnego życia osobistego i rodzinnego, by wszystko było po katolicku i po polsku. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję i z radością przypominam, że w ostatnią niedzielę została odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów naszej pracy. Kolejna taka msza przewidziana jest na trzecią niedzielę czerwca. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Janie Nepomucenie, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.